Tam z tej strony Mariusz Wędkarstwo widzowie, zapraszam was na kolejny filmik spolowany na szczupaka, testowane po tej przynęty, też wędki się rozkładamy. Nie wiem, jak będzie widać, mam nadzieję, że dobrze. Się rozkładamy wędkę. Pisowe, rozkładamy się wędkę. I tym razem jest kolejna posta przynęta. O, tak wygląda. Nie wiem, czy będzie widać, tak wygląda. Yy, to jest płot, płosz. Płosz. Płosz widzowie. Ale widzowie tam wezmę inaczej, żeby to było widać. Tak o, wygląda ta kolejna testowana postać ryby. To jest taka płotka widzowie. Może już na to wezmę, bo może już na to bo przynętę wezmę widzowie. Widzimy się w takim miejscu, o. W czerwcu będzie odcinek nad jeziora. Zapraszam i proszę szybliwie czekać i taką mamy przynętę. Podobne do płotki widzowie, no i zaraz zarzucamy wędkę. Mm, mm, mm. I co, widzimy się wkrótce. O kurde, już jestem. Ała, krzywy. A ja krzywy, nie wiem, czy dobrze będzie widać. Później się przejdzie. Przepraszam za ten widok parsów. Postaram się, by to było jakoś wyglądało widzowie. I zobaczymy, może już nam to wesnę nam. Zobaczymy, widzą. O panie, jakie żelsko widzowie, widzicie? Jakie żelicho. O masakra. Trzeba uważać. Patrzcie widzowie, jakie żelicho. Jakie żelicho. Mm. Widzowie, może już na to wesnę. Bo na jedno, na poprzednią przynętę ani brania nie było. No takie jedne branie było, ale... Ale... Widzowie, nic nie złowiłem. Tylko straciłem dwie przynęty. I już. Kurde, i żeliska. Widzowie, to pod koniec maja to już tak żelisko jest najgorzej wygląda. Widzowie, ja w tych żeliskach to lubię szczupaki. Ale tu kurczę strach przynęty stracić. A są takie przynęty specjalne przy, przy żelsku można łowić. Jak nawet...
Widzowie. Widać te żelsko normalne, widać. Uważaj, żeby znów nie urwać przynęty. Tu muszę podnieść, bo to drzewo pod wodą jest. Sobie jak to pływ, już widać wodę normalne. Normalnie widać wodę. Mm. Sobie, ciekawe, że już nam uda się złowić dzisiaj. Ale pewnie nie. Pewnie się nie uda. A, a. Już sielsko chadzę. Przynajmniej się będziemy widzieć wkrótce, jak jakieś branie będę miała, bo już złowię. Siemano. Dobra, pół godziny później. Tu jest takie ładne miejsce, a brana nie ma, widzowie. Ani brana, kurde. Ani brania. A takie ładne miejsce na szczupaka w tym miejscu, widzowie, jest. Kolejna przynęta się nie sprawdza. Mi się tylko jedna sprawdza, widzowie, nad, tym, nad rzeką Sierpienicą. Widzowie, to takie ładne miejsce, patrzcie, jak to ładne jest, a nie ma brana. Koszelisku. Tylko sielsko. Tylko sielsko. A takie ładne miejsce tu jest na szczupaka, widzowie. Ładne miejsce, brana nie ma. Widzowie, dziękuję za ostatnim filmem dziesięć łapek w górę. Dziękuję wam bardzo za te dziesięć łapek. Oby tak dalej szło. Widzowie, jeszcze tylko trzy, jeszcze tylko dwa suby, widzowie, brakuje nam do dziewięćdziesięciu. Na tym kanale Mariusz Wędkarstwo i będziemy później szli do stu. A z okazji stu subskrypcji, widzowie, zrobimy kiłę glęcie, jakoś to się wymawia. Czyli, czyli wy będziecie mi zadawać pytania na temat wędkarstwa. Takie przykładowe, na przykład od kiedy łowię się mu akurat moje hobby to wędkowanie, takie tam pytania widzowie. Tylko sto subskrypcji.
Żeby było, to tak będzie. I zapraszam was na piosenkę Mariusz Wędkarstwo pod tytułem Trzy lata pasji. Teledysk to taki byle jaki jest. Nie podoba mi się, ale może wam się spodoba. Teledysk to, to po prostu wycięcie wycięcia z tej, z filmów są. Wycięcia z filmów. Sobie zaraz idę dalej. Albo idę do domu, bo nic nie chcę brać. Nie chcę nic brać. Nic nie chcę brać, czemu akurat. A taka ładna przylęta i nie chcę brać. Sobie nie chcę brać. Dobra, widzowie, widzimy się wkrótce. Jak będę miał jakieś, nie wiem, branie albo... Albo będę wyciągał rybę, to będziemy się widzieć wkrótce, bo mało procent kamery mam, to nie chcę się, bo ładować. Widzimy się wkrótce. Siemano. Co, tu miałem lekkie brany, widzowie, tak mi tutaj sarpnęło. A ja kurde, za późno zaciągnąłem, widzowie. Kurde, takie brany miałem, zasarpnęło mnie, sarpnęło mnie. Kurde, musiałem to, nie, nie wiem. Widzowie, tutaj takie ładne brany były, ale sarp, sarpnęło raz i już. I już nie chcę dalej. A ładne brany było. Takie szarpnięcie. Nie wiem, kurde, muszę... Chciałem, muszę tutaj uważać, już szarpnięcie było. A teraz już nie ma. Już teraz nie ma. Kurczę, jak będzie takie szarpnięcie, to od razu będę wyjmował. Będę od razu wyjmował. Takie szarpnięcie już było. Słuchajcie, ładne szarpnięcie, ale kurde, nie, wy, nie wyjąłem go, tylko szczupaka i co. I niedobrze. Niedobrze. Mm. Szarpnięcie było i się zmyło. No, widzowie, widzimy wkrótce. Siemano. To już pięćdziesiąt minut łowienia ryba, to nie ma brana. To takie miejsce ładne, patrzę jakie miejsce ładne. Robię takie ładne miejsce, a brana nie ma. Może nie są głodne, nie wiem. Albo przynęta się nie sprawdza. Chyba muszę założyć to, co mi się sprawdza, bo to też już się nie chce sprawdzać.
To też już się widzowie nie sprawdza. A takie ładne miejsce, patrzcie widzowie, jakie to ładne miejsce jest. To połowu, o. Widzicie? Jeszcze jak to się oprzyło. Kurde. Co, takie ładne miejsce, a sobie brana nie było. Korzelisko. I sobie, dziękuję. Nic nie brało. Prawie dwie godziny łowienia ryb. I nic nie brało. Przynęta mi się urwała. Zmieniłem na taką, nie wiem, czy będzie widać. No widzowie, takie ładne miejsce, żeby ryby nie było. Kurde, widzowie. Przynęta mi się urwała. Dwie godziny połowu ryb, ani dwa brana tylko były. A ryby nie ma. Nie ma wyłowionej ryby, widzowie. Nie wiem. Co jest nie tak? A tu zaraz ciemno. Jest, zaraz będzie ciemno, dwudziesta pierwsza. Widzowie. Nie ma. Myślałem, że coś nam się uda złowić i wam to nagram. Widzowie, nie wiem co teraz robię. W czerwcu wam mówię, będzie odcinek z nad jeziora. Teraz będziemy jeździć. No widzowie, będziemy jeździć teraz nad jezioro. Już nad jezioro jakiś odcinek zrobimy. Może dajcie mi znać w, w waszych okolicach, czy jakaś rzeka jest, albo coś. Albo jakieś jeziora, albo łowiska, to, na, to może podjadę. Może się ze mną się spotkasę sobie. I ta, i napisz mi, ile kilometrów tam jest do was. Od, od miejscowości Sierpc. No i widzowie, myślałem, że już złowimy. Dziękuję wam. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. No i się widzimy już niebawem. Nie wiem, kiedy odcinek będzie na tym kanale. Więc muszę na następnym zadbać. No i widzimy się wkrótce. Dajcie mi znać, jakieś łowiska w waszych okolicach są. Może się wybierzę z moim bratem. Może ze mną się spotkamy, nie wiem, zobaczymy. Dajcie mi znać w komentarzu, że jakieś tam u was łowiska są i ile kilometrów może być do was od Sierpca. No i co, widzimy się niebawem. Nie wiem.